Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie skorpiony na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie z kart Tarota na miłość. Miłość we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście mój kot już drapie w drzwi, chce wyjść, ale nie będę go chyba wypuszczać. Przepraszam, już, już mówię dalej. Czytanie jest ogólne, nie ze wszystkimi to czytanie będzie tutaj, że tak powiem, rezonowało, bo teraz się podobno takich określeń używa, ja też kiedyś takiego używałam, ale myślę, że powiem w inny sposób, że nie, nie wszyscy się odnajdą w tym czytaniu, nie, ono nie będzie dla wszystkich, bo jest ogólne po prostu i tyle. A tyle skorpionów jest na świecie i w Polsce, że no, każdy żyje innym życiem i każdy ma inne relacje, każdy ma inną miłość, każdy ją inaczej przeżywa, ale być może coś tam z tego czytania, co po niektóre skorpiony dla siebie wyniosą, więc zapraszam. Jeśli chcecie skorzystać z czytań takich indywidualnych, również zapraszam, bo wiadomo, wtedy stawiamy karty dla danej osoby i tylko na danej osobie, że tak powiem, się skupiamy. I tak, kochani, karty mam potasowane. Ja jeszcze dotasuję, jak zwykle mam to w zwyczaju. I będą dwie karty. Pierwsza karta będzie mówiła o tym, jaka ta miłość będzie, co tutaj może się zadziać, wydarzyć. I druga karta będzie nam mówiła o jakiejś radzie, albo ewentualnie nam coś dopowie jeszcze do tej pierwszej karty. Także zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. Dobra, i teraz mamy po kolei. Pierwsza karta to siódemka denarów, a drugą kartę, kochani, na razie odwrócę i nie będziemy jej widzieć. Ja też nie wiem, co to jest, nie widziałam, więc spoko. Słuchajcie, siódemka denarów. Siódemka denarów zawsze dla mnie jest kartą cierpliwości. Ym, I teraz tak. Dla osób samotnych może mówić o tym, że nie do końca jesteśmy gotowi na wejście w, w jakiś związek. Że lepiej będzie dla nas, jeśli przeczekamy, damy sobie jeszcze trochę czasu na jakieś przemyślenia, na złożenie pewnych faktów do kupy, na odpoczynek być może po poprzednim związku, bo to nie jest jeszcze ten czas, w którym powinniście zaangażować się całym sercem w jakiś związek. Dla osób w związkach może być to taka sytuacja, że bacznie będziecie się przyglądać swojej relacji i będziecie się zastanawiać nad jej sensem. Możecie zadawać sobie pytania, czy chcę w tym dalej być, czy mi się to opłaca, czy chcę być w ten sposób traktowany, czy traktowana, czy to jest człowiek, z którym chcę tak naprawdę spędzić resztę swojego życia. Tak to może właśnie wyglądać. To jest karta czekania, oczekiwania, ale i też to jest karta pielęgnowania swojego związku. Więc tutaj jak najbardziej, przepraszam, ale zostało mi przerwane, niestety, koteczki. I teraz mówiłam o tym, że pielęgnujemy relacje, pielęgnujemy związek. Czasami też ta karta może pokazać nam, że zatrzymujemy się na jakimś etapie naszego związku po to, żeby mu się przyjrzeć, baczniej przyjrzeć, dokładniej i zastanowić się, czy to, co robimy, to jest właściwe postępowanie. Dokładnie tak to może właśnie wyglądać. Ale pamiętajcie, że ta karta też może pokazać nam, że musimy uzbroić się w cierpliwość, że trzeba, że mamy taką potrzebę bycia właśnie w tej chwili, w tym czasie, w którym się znaleźliśmy, bycia konsekwentnym i systematycznym i robienia tego, co się robiło nadal, ale takiemu baczniejszemu zwróceniu uwagi na swoje własne działania. Czy też na działania partnera, bo to tutaj możemy mówić w dwójnasób. Kochani, no i druga karta, co ona też tutaj sobą przedstawia? No dwa denary. Dwójeczka denarów będzie nam tutaj w tej, w tej sytuacji mówiła o tym, żebyśmy byli bardzo ostrożni. Żeby uważać, bo mo- możemy mieć do czynienia ze zmiennymi nastrojami naszego partnera na przykład, czy partnerki. Możemy też mieć ym, y, do czynienia z kimś, kto robi co innego, mówi co innego i myśli jeszcze coś innego. Więc taka osoba y, zmienna, bardzo zmienna, bardzo zmienna. Y, jeśli jesteście na etapie właśnie wchodzenia w jakąś relację, to tak jak powiedziałam wcześniej, to nie jest dobry czas, nie? To nie jest dobry czas. Oczywiście nie mówię, żeby to zakończyć i tak dalej, i tak dalej, tylko to jest czas na to, żeby sobie jeszcze jakieś sprawy przemyśleć. Tak jak mówiłam wcześniej, czy to mi się opłaca, czy to jest odpowiedni partner i człowiek dla mnie. A ta dwójeczka mieczy będzie mówiła, że y, trzeba mm, przyjrzeć się partnerowi, bo może być bardzo niestały w uczuciach. Y, tak jak mówiłam wcześniej, może być ta zmienność w, w, w tym człowieku, nie? Więc na to należy zwrócić uwagę. Trzeba być bardzo ostrożnym, y, trzeba y, uważać, bo osoba, która gdzieś próbuje się zbliżyć do nas, może być po prostu niestała y, w relacjach, niestała w związkach, nie?
I to może nas doprowadzić właśnie do takiej sytuacji, że pomyślimy sobie o tej drugiej osobie, że to jest ktoś, kto skacze z kwiatka na kwiatek. Tak mi się ta dwójka denarów tutaj, ja tak ją właśnie, ja tak ją właśnie w tej, w tych relacjach jakby widzę, nie? Ale ona mówi też, że jeżeli jesteśmy w stałych związkach, to ym, fajnie by było w tej całej relacji, żeby ona nie była taka y, ciągle na, w jakimś oczekiwaniu, wie, wiecie, y, i cierpliwie czekać na to, że ktoś mi wyzna jakąś y, miłość na przykład, nie? To y, zająć się innymi rzeczami, czyli na przykład sobą, tak, w tym czasie bardziej, ale i też być bardziej elastycznym, bardziej elastycznie spojrzeć na tą relację. Takie coś, ja takie coś właśnie tutaj przy tej dwójeczce, przy tej dwójeczce czuję. Mało tego, mało tego, ta karta dwójki denarów przy, przy tej karcie siódemce denarów u osób, które właśnie przyglądają się jakiejś relacji albo, bo, albo próbują wejść w jakąś relację, będzie mówiła, że to, co, to, co jest w tej chwili, jest niepewne. Jest niepewne i y, można, y, trzeba wziąć y, pod uwagę zmienność partnera i koleje losu, tak, które się nieustannie zmieniają. I y, tą jego y, ewentualną niestałość albo to poczucie y, takiej niestałości, nie? Takiej niepewności, y, która gdzieś tam w nim y, głęboko y, siedzi. Y, karta dwójki denarów przy siódemce denarów również będzie mówiła o rozważnych działaniach, tak? O, da, o takim daniu sobie czasu, daniu sobie czasu na pewnego rodzaju przemyślenia, na, na pewnego rodzaju ułożenie sobie tej relacji albo przyjrzeniu się jej, nie? Czy rzeczywiście chcę w tym być. Kochani, to byłoby wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Niech się wiedzie Wam te, we wrześniu w tej miłości, w relacjach. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję za subskrypcje, za komentarze, za lajki i oczywiście zapraszam następnym razem na kolejne filmy. Do zobaczenia. Pa, pa.